Witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Trina dwójki, kooperacyjnie z Peo, który, nie wiem, próbuje wysadzić coś yy, strzałą lodową. Też fajnie, cieszymy się jego szczęściem.
Tak. Eee.
No, a coś tu będzie?
Pusto.
Nie ma. Tu będzie za niedługo wstrętny pajączek, co, co nas będzie chciał wyżreć.
Mhm.
Nie.
Sorry.
There's something in that cave.
And it's not rainbows and unicorns.
O, jest pajączek.
No. Ale przebij mi tę wódkę, wódkę.
A, sorry. <laughs>
O.
Co tu się dzieje, panie?
No i będziemy ska- Dobra, poświęcę się i poka... Albo Peo się poświęci.
Aha. Nie, nie poświęcę się.
Nie, to ja się poświęcę. Jeżeli pójdziemy za blisko, pajączek nas zeżre. I będziemy się musieli cofnąć.
Też się poświęci.
O, poświęcił się. O, jak solidarnie.
<laughs>
Um, to teraz tak. Naspamimy skrzynków.
Jeszcze raz się poświęciłem.
O, widzicie, no proszę, wszystko w imię... W imię science, tak jest, jak GLaDOS.
Nauki.
Dobra, jest wzięte.
Znowu się poświęciłem.
Hehe, jak słodko.
A jakbyś wziął checkpoint, to byłoby w ogóle lepiej.
Yy, mogę, mogę, mogę. Jak będzie?
O ile właśnie jest.
Jest. Dobra, wrócimy się z, wrócimy się z powrotem, bo ja nie wiem, czy tam coś było po tych liściach.
O, jakie słodkie. Tak, chyba są jeszcze te kulki.
Chyba było.
Są, oczywiście, że są. Dlaczego te kulki mi się nie zbierają?
O! Yy, chodź, będziemy się chyba musieli wrócić, bo
Ty no, biorę kulki, ale one się nie zbierają.
yy, zaraz się tym zajmiemy. No tak jakby były.
No jeszcze jedna.
A ty gdzie jesteś?
Ja jestem jeszcze na dole, wiesz? Bo wydaje mi się, że tu jeszcze są kulki do zdobycia.
Żeś jest.
No, chodź tu, cholero.
Ja mam przyjść?
Nie, yy, próbuję skoczyć na, na kamień, wiesz? O, jesteśmy... O, chodź, chodź tu, wróć się, wróć, wróć, wróć. Jak, pamiętasz, jak był pająk,
Idę. No.
to tam masz dwie skrzynie przed pająkiem. Jak na nie skoczysz, to tam potem masz, masz dwie, dwie kule, tak?
No.
No właśnie, no właśnie.
No.
Jakbyś tak wlazł na, na kulę, na kamień i się rozhuśtał, to wleziesz na takie podwyższenie jakby.
A! A! Teraz mnie zje! No kurna, co jest? E, ja nie wiem, o co ci chodzi, co ja mam zrobić.
Dasz, dasz radę? No wleź na, na duży liść i teraz, o właśnie, teraz
Tak. Ale ja nie wiem, co ja mam dalej zrobić.
rozhuśtam ci ten kulkie.
No.
Jak powiedz mi, jak będziesz na dużym liściu.
Jestem na dużym liściu.
Dobra, puszczam kulkie. Wskocz na kulkę.
Skoczyła mi ją. Co ja mam zrobić z tą kulą?
Wskocz, wskocz na kulkę i potem na lewo.
Jestem na liściu.
Dobra, rozhuśtuję.
Spadłem! Spadłem! A!
O. I teraz nie, nie spadaj, nie, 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 nie spadaj. I teraz tak. Widzisz, że tu coś jest.
A to musisz mi skrzynię jakąś dać.
Coś, ale widzisz, że coś tam jest, tak? Jakbyś tam, jakbyś tam pierdyknął strzałę ognistą, powiedzmy.
No tak.
Hmm. To może zrobimy tak. No to, to chodź tu, nie, nie skacz na to jeszcze.
Że stoi. Jeszcze most.
Mhm.
To pewnie jest skrzynka.
O, no pewnie, że jest. Dobra, super. Dobra, można iść dalej.
W końcu. No tak. Idź do checkpointa.
Mhm.
Całkiem fajny, ukryty sekret.
No nie?
Taki Tomb Raiderowy.
Tam możesz nadziać skrzynię na dekolce.
O, nie, nie wsadzi mi. Mm, gdzie?
Tam u góry, tu.
Aha. Mm, nie.
Skrzynię.
Nie mogę nic. A, a mogę? Okej.
Ale drewnianą byłoby lepiej.
A, aha, w ten sposób.
E, dalej musisz chyba. A, jest okej.
O, mamy checkpoint wzięty. W sumie to bym spadł, spadłbym jeszcze na dół. Aha.
Nie no, kurwa, dlaczego na dole?
Eee, poradzimy sobie, bo jesteśmy, jesteśmy pro playe.
E, nie zawsze.
O, mamy wzięte. Co mnie to da?
Fuck. Udało się.
A, tam trzeba, tam trzeba rzucić młotkiem. Dobrze.
Rzucaj. Ała, ała! Było boskie. Było po prostu boskie.
Tam jest... A hej!
Aha, tu jest... Boże. Aha. Świetnie.
Tyle już przeżyły czy pozdychały France. Niemyte. Idziemy górą.
Kurwa.
Ty.
Gdzie ja jestem? Dobra.
O, tu są jeszcze beczki jakieś.
Właśnie beczki mnie zabiły.
Aha, a tu jest jeszcze jakieś drewno. Tu jest na górze drewno, w które się można wbić.
Zaraz przyjdę. Gdzie? Jest.
O, tu jest tam coś?
Beczki.
O, tu coś na mnie, tu coś na mnie syczy.
Eee, które nie spadają.
Że co?
Czy w tych beczkach coś jest?
Mm, ja bym tak, zrobiłbym tak. Raz, dwa i powiedzmy trzy.
Chyba nie. Nie, na moje oko tam jest pusto.
E, aha, chciałeś tam patrzeć, dobra. Gdzie? Coś na mnie teraz będzie brzydko syczeć.
Wąż?
O, no, dobra, coś wyszło.
Aha.
A jakby go tak spuścić w period. Papa.
Można.
Um, <clears throat> czy mamy checkpoint? Mamy checkpoint, dobrze.
No to wiesz.
Więc tak. Mm, pierwsze, co będziesz musiał zrobić, to... Eee, co my to zrobimy? Zrobimy...
Tu mam długą belkę drewnianą. Co z tego?
Dobra, i teraz ja tu będę musiał wrzucić młot, zdaje się. O, jak, jak spadniesz na... Jak się chwycisz tego wózka od spodu i się tam po, i się pochmajtasz.
A, wózek. O, panie, kulków tu jest.
No właśnie.
Żebym jeszcze trafił. Te.
Jest?
Tak.
Coś tam jeszcze jest?
Na lewo nie, ale chcę jeszcze zobaczyć na prawo. Musiałbyś ten wózek przesuwać na prawo. Jeszcze, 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 jeszcze. Śmiało.
No już robię na maksymalny, on jest po prostu powolny. Tyle? No to, ale to...
Aaaa! Myślałem, że tu będzie półka.
To żeś nam spieprzył. Nie, nie będzie, bo tam, było, tam były kulkie.
O fuck. Nie możemy już się tepnąć.
Nie. No to nic, wiemy gdzie były.
Myślałem, że to będzie jakiś sekrecik czy coś.
No tam były jeszcze kulkie do zdobycia i nie tepniemy się już teraz.
Nie.
Jak się z tym czujesz?
Słabo.
Chodź tu, tu są kulkie.
Mam doła.
No to będziemy, kupimy terapię małżeńską, tak?
<laughs> A, są kulki.
Dobra. I mogę sobie zrobić teraz cztery przedmioty. Dobra, zobaczymy. A w sumie, wiesz co, a może się jednak da tu wrócić? Hmm.
Na górę? Wątpię.
He, ale to byśmy musieli oszukać i użyć strzały grawitacyjnej.
Mianowicie,
Czego bym bardzo nie chciał robić, ale... Mm,
to co robimy?
no chyba tak, bo nie widzę innego wyjścia.
To czekam, bo muszę zresetować trochę tego Amadeusza.
Mhm.
Kup ulepszenie.
Jak się ją robiło?
F, zdaje się.
Okej. Tak wyjdzie. Chyba wyjdzie.
No dobra, to zrobimy dwa mosty w takim razie.
Nie da rady.
Dobra, powiedzmy tak. I zrób następną, tylko troszkę wyżej.
Kurwa.
Dobra, i wespniesz się bardziej?
Próbuję. Z mostu nie dam rady.
Dobra, to nic, to się zrobi.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Jak zrobisz i się dostaniesz jakimś cudem do poprzedniego checkpointa, to daj znać.
Kurwa. No nie no, kurwa.
A daj mi Zoj...
Ja nie jestem zręczny w ogóle.
Daj mi Zoję, ja sobie zobaczę, zrobimy tak.
Czekaj, ja to zrobię.
To weźmiemy.
Kurwa, no co jest?
Pff. Daj mi Zojkę, się zamienimy na chwilę, to zobaczymy, może mi się uda.
No daj mi tutaj most.
Gdzie, żyje?
Nie wiem, próbuję, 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 próbuję. Kurwa. No skacz, dziwko, no.
<laughs>
Jest, no, kurwa!
Pomogło?
No. Chyba tak. Uff.
Ciała.
Okej, nie teraz, nie teraz. No. Kuj tam, no. Co za... Kurwa!
Udało, udało się. Kurwa nie! No nie!
<laughs> To daj mi Zojkę na chwilę, może mi się uda, zobaczymy. Dobra. Jakbyś mi dał yy, ten most śmieszny.
I co?
O, coś idzie.
Tylko się nie zjeb do dołu tam.
Ty, pra ale prawie wyszło, prawie wyszło.
No właśnie, zjebałeś się, dobrze.
O, jestem na górze, jestem na górze. Weź mnie checkpoint, dobra, okej.
Jak ty to robisz, że to tak ci sprawnie idzie?
Nie jakoś super sprawnie, jakbyś mi dał most. Tylko troszkę wyżej. O tu, teraz.
Nie wiem, dlaczego on mi tego nie rysuje.
Bo nie masz wziętego mostu? O, dobra, może być, może być, może być.
Dlaczego ja, mając Amadeusza, mam strefę niskiej grawitacji?
Po, po, daj, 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 popchnij mnie czymś, popchnij mnie czymś w górę.
Eee...
O, dobra, już poradziłem sobie.
Kurwa, nie mogę. I ta gra jest zjebana. Jestem Amadeuszem, a mam strefę niskiej grawitacji wybraną.
Bo możesz wybrać dowol- na dowolną postać, wiesz? O, prawie jest, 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 jest. O, jest, dostałem się.
To się cofnę do checkpointu. Weź ten checkpoint.
Eee, tylko...
A, dobra, nie chce mi się z tym kombinować, przejdziemy level następny raz.
Dobra.
Ale widzieliście, że można. Dobra, to resetujemy strzałę grawitacyjną. Biorę to i biorę to. Dobra. Co ja chciałem? Czy my tu możemy pływać? Nie. Co my tam mamy? Tu można by... A tu jest ta woda fajna, okej, dobra.
Mhm. A tu się pływa, tak?
Nie.
A nie, dobra.
A, spieprzyłem to.
Tylko czy my będziemy pamiętać, żeby tam wziąć te kulki.
No, <laughs> mam nadzieję.
Bo wiesz, to, że sobie powtórzymy level, to jest pół biedy. Mam checkpoint.
No. Dobra, mamy checkpoint wzięty.
No.
A.
A, jest skrzynia.
Jest? To dobrze.
Tak.
Okej.
Where the water...
I czego mamy i ile? Mamy trzydzieści na trzydzieści pięć, z, z potworów tylko dziesięć jest w całym levelu.
Gdzie jesteś?
Przed grzybkiem. To już chyba zdaje się koniec, tak?
Chyba nie. A może?
No.
Wow. O, pływando.
O. To ile nam zabraknie? Pewnie niedużo. Ile zabraknie?
Ja nie mogę się doczekać egipskiego poziomu w dodatku.
Restart. Trzy, trzy brakuje, no to akurat.
No to tam niewiele nam brakowało.
Mhm. Znaczy wiemy gdzie, nie?
Tak, tylko co to zrobimy.
Dobra.
While in the caverns, Pontius had picked up some mushrooms, but Zoya and Amadeus persuaded him not to eat them. Amadeus recalled a time when he had made a mushroom potion in his school days. Indeed, that had not ended well. As the heroes climbed out of the caverns, they met with the first light of morning.
A beautiful dawn.
Rosabelle's castle shouldn't be far now.
To będzie fajny level.
Ten to będzie bardzo fajny level i bardzo długi, bo ponieważ on ma sto trzydzieści z potworów i czterdzieści, z, znaczy z potworów i sto trzydzieści z levelu.
Tak.
Dobra, ale to już w następnym. Mamy nadzieję, że się podobało, jak żeśmy się bawili grawitacyjną i próbowali oszukać grę.
Piramidzi.
Gdyby, gdyby to nie było na nagraniu i nie marnował wa-, nie, bym nie marnował waszego czasu, to pewnie bym to zrobił i się cofnął, ale już mi się nie chciało. Przejdziemy po prostu.
Tak.
Dobra, dziękujemy za oglądanie.
Yy.
Widzimy się w następnym. Cy.